Myjka Macallister wysokociśnieniowa 150 barów Mac150Gold Extra. Wyposażona jest w silnik z systemem startu postępowego i zabezpieczeniem termicznym, co zapewnia łagodny start pracy oraz szczelną ochronę części silnika. Mosiężna pompa osiowa niezniszczalna mechanicznie, trzytłokowa gwarantuje strumień pod ciśnieniem 150 barów oraz wydajność 480 litrów na godzinę. Umożliwia to szybką i sprawną pracę na różnych powierzchniach o różnych wymiarach. Urządzenie zawiera opcję wykorzystania mocy strumienia skoncentrowanego na większej powierzchni. Idealnie nadaje się do mycia karoserii samochodu, roweru czy przyczep turystycznych. Dodatkowo wyposażona jest w pistolet z urządzeniem start-stop, lance ze strumieniem igłowym i wachlarzowym, lance z dyszą obrotową, szczotkę obrotową i lance poboru detergentu. Wszystkie te elementy gwarantują dokładne mycie nawet trudno dostępnych miejsc, jak na przykład felgi. Myjka Macallister jest bardzo wytrzymała na ciśnienie i korozję, co gwarantuje niezawodność i trwałość użytkowania. Pozwala na szybkie przyłączenie do ujęcia wody. Ponadto filtruje zanieczyszczenia. Jest bardzo poręczna i łatwa w transporcie, a dodatkowo praktyczna w przechowywaniu wszystkich akcesoriów.